Hej, pogoda piękna, może byśmy zobaczyli coś ładnego w okolicy. Szczerze, szczerze to wybraliśmy się z Jagodą, żeby sprawdzić nowy obowiązujący trend. Cena futra. To chyba był jakiś ostatnio przemarsz w obronie lisów. Wybraliśmy się z Jagodą, żeby sprawdzić nowy trend na Instagramie, robienie zdjęć w rzepaku. Nie wiem, czy szanowne państwo telewidzowie zwróciło uwagę na nowy trend pojawiający się na Instagramie od jakiegoś czasu na rzepiary. To są panie, które robią sobie zdjęcia w rzepaku. Są takie miejsca w Polsce, gdzie nie wiem, czy właściciel pola <laughs> specjalnie obsiewa rzepakiem po to, żeby robić frajdę fotografom. Niestety u nas, mimo moich najszczerszych chęci, nie udało nam się takiego miejsca znaleźć. Co prawda wczoraj pojechaliśmy w stronę Wiśnicza, około dwudziestu kilometrów od naszego domu. Zwiedziliśmy przy okazji szlak architektury drewnianej, który normalnie robi się jeżdżąc na rowerze, no ale wiadomo, że my z taką masą sprzętu nie bardzo mieliśmy możliwość, żeby w ten sposób ją pokonać. Udało nam się utrwalić na kasecie filmowej dwa kościoły drewniane, które leżą na tym szlaku drewnianym, na szlaku architektury drewnianej. One są naprawdę w bardzo dobrym stanie. Wydaje mi się, że ten stan ich jest dlatego tak dobry, że zwyczajnie są poddawane stałej renowacji. Teraz mam takie pytanie. Czy zgadzacie się z tym, że rzepiary pozbawią rolników przychodu i narażą nas na głód? A może uda nam się spotkać jakąś sławną osobistość robiącą sobie właśnie foty na Instagram?
Mamy więc zaliczony w czasie poszukiwania rzepaku zamek w Nowym Wiśniczu. Bardzo ładny zamek, też w stałej renowacji. Drewniany kościół w Pogwizdowie, który generalnie leży w takim fajnym miejscu, że wychodzą całkiem ciekawe foty. Ten kościół jest tak fajnie opasany tą drogą, że fota po drobnym retuszu wygląda idealnie. Na przykład na Instagram. Drewniany kościół w Sobolowie, który leży na szlaku architektury drewnianej i wokół którego są dwa albo trzy cmentarze z pierwszej wojny światowej.
Zawieszony w próżni jeden dziewięć dziewięć dziewięć.
My dalej poszukujemy jakiegoś pola z rzepakiem i natrafiliśmy na krzesło Tadeusza Kantora. Z tej strony nie ma nic i z tej strony też nie ma nic. Jest tylko ścieżka rowerowa. A tutaj jest ogromne krzesło i kompletnie nie znamy jego historii. Krzesło Tadeusza Kantora w Hucisku. Dronujemy. Wiem, że tu jest jakiś czerwony szlak rowerowy. Jestem tutaj pierwszy raz. Nie wiem, czy to krzesło to jest wymysł jakiegoś fanboya, czy Kantor po prostu mieszkał w Huciskach, czy stąd pochodził, bo tam jest jakiś stary dom mszony, ktoś tam naprawiał, ale generalnie nie można było tam się dostać. Nie omieszkamy tego sprawdzić, kiedy już dojedziemy do domu.
Bend over backward and over again. I'm jumping through hoops so you don't have to.
Making you smile as long as I can. Storm clouds are coming, and it's best if you prepare. But if we
Znaleźliśmy rzepak, ale jest już prawie przekwitnięty cały. Swoją drogą jestem ciekaw, jak te rzepiary w czasach epidemii, kiedy trzeba nosić maseczki, robiły sobie zdjęcia bez maseczek. Dobra, pandemiczno-zaraźliwe zdjęcia w rzepaku mamy zaliczone, chociaż już w zasadzie mieliśmy wracać do domu. No ale udało się. Rzepak co prawda przekwitnięty, no ale mamy obczajoną <laughs> miejscówkę na pyknięcie sobie fotek na Insta za rok. No tylko ciekawe, co się stanie, jeżeli już nie będą modne takie zdjęcia na Instagram. Pozdrawiam szanownych Państwa, do zobaczenia następnym razem. Cześć!
To hold on to too many takers.